Witam, nazywam się Maciej, a to jest kolejny odcinek z gry Punch Club i w tym odcinku raczej będę starał się jak najbardziej, jak najwięcej progresować, bo wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej optymalne, patrząc na to, że i tak mamy poblokowane nasze tutaj statystyki i poszedłbym sobie w zręczność, bo oglądałem sobie na przykład takiego Staszka Igraszkowskiego, który szedł w wytrzymałość. Pograłem sobie trochę w drabinkę i wiem, że bardzo mocna jest siła i chciałbym po prostu przetestować zręczność. Mam nadzieję, że to się będzie jakkolwiek opłacać, ale pierw polećmy sobie do sklepu. Akurat stracę godzinę, bo chciałbym to wszystko wydać na jedzenie. Te 60 dolarów. I skupimy się najbardziej na walkach, gdzie następną walkę mamy dopiero za 2 dni, a ja bym chciał coś zjeść, a nie iść ćwiczyć już. Udało mi się wskoczyć statystykami w 5-5-4, co jest dużo słabsze, nie oszukujmy się, od tego, co ma nasz przeciwnik. To sobie wymienimy. Mamy 8, 13 i 10. Chyba i tak tego nie za bardzo nie zamienię. Strasznie dużo będzie mi staminy zjadać, ale może wytrzymam. Szkoda, że tej wytrzymałości nie dałem rady sobie dobić do tej piątki. Ale może starczy? Jest mała szansa. Chłopiec wytrzymały, ale mały damage ma. No i teraz najważniejsze pytanie, czy dam radę w ten, stamina, nie? Raczej padłem, przegrałem tą walkę. Bo zabrakło mi staminy. Zabrakło mi czegoś, co by powodowało, nie wiem... Może wywalę coś? To mi 10 zżera. Ale to wywalę, postaram się uniknąć. Może to wystarczy? Albo zablokować zamiast uniknąć, bo to mniej staminy mi zżera. Nie, to nic nie dało niestety. Ajajaj. No, nie wyszło. Szkoda. No ale cóż, tak bywa czasami. Idą te walki tak naprawdę coraz gorzej. Wygraliśmy, ale strasznie tragicznie. Pominięcie ataku jest mi chyba bardzo potrzebne w tym momencie. I sobie je wezmę, żeby tylko energię utrzymywać jak najwięcej. Zamiast bloku i dwa ataki raczej mi starczą. Spróbuję, raczej się połamię, ale i tak nie mam innego wyboru. A może przy okazji dam radę zarobić troszeczkę kasy, bo jest słabszy teoretycznie ode mnie. Pominięcie ataku jest jakimś giga mocnym, potężnym przekoksem. Patrzcie, jeszcze 32 staminy mamy. Coś pięknego. Zarobiłem 4 dyszki i na razie jestem w tyłku, troszeczkę bym powiedział. Potrenować chyba mi jedynie zostaje, no bo ja bym potrzebował jak najszybciej zdobyć drogę tygrysa. Tak, drogę tygrysa, nie. Czekajcie, niedźwiedzia to jest bicie. Tygrysa to jest ten, zręczność, a tu jest wytrzymałość. Nie, no to drogę tygrysa muszę jak najszybciej zdobyć, czyli tą stronę. Czyli potrzebowałbym wirtuoza pałeczek. O, i to jest akurat fajne. Większy przyrost naszych tutaj statystyk zręcznościowych. <laughs> Ja cię kręcę, się troszeczkę zesrałem, bo wszedłem sobie do garażu i mi się gra zbugowała, to było straszne. Proszę mi tak więcej nie robić. Musiałem ją Alt F4 zrobić.
Na szczęście odzyskałem swój progres, nie było tak ciężko. Mogłem sobie dobić statystykę wytrzymałości do 5, dałbym radę na spokojnie. Niestety zręczności bym nie wbił na siódemkę i siły też bym nie wbił na szóstkę, ale myślę, że to powinno starczyć teoretycznie. No nie jestem najsłabszy teraz. Z tym pominięciem to już w ogóle powinienem siekać przeciwników. No powiem szczerze, położyć chłopa prawie w pierwszej rundzie. No on w pierwszej rundzie już miał 3 HP, strasznie potężny damage mam. I wcale nie tracę tak dużo, więc nie jest najgorzej. Gratki za zajęcie trzeciego miejsca w lidze amatorskiej poszło ci jak z płatka. Dzięki, wydajesz się nie w sosie, Silver, o co chodzi? Szczerze powiedziawszy to popadłem w długi. Wiszę miejscowemu gangsterowi coś tam, forsa, Don? Co też się wplątałeś? Tu chodzi o walkę, a nie o forsę. Wiem, ale bardzo potrzebowałem tych pieniędzy. Wyświadczysz mi przysługę, czy mógłbyś zdrzemnąć się w trzeciej rundzie? Co zrobić? Hola, ciesz się, że skasuję ci za buźki. Aha. Nie mam mowy, staram się zdobyć sławę. Cóż, może jest w tej sytuacji jakieś wyjście? Udaj się do Mika i o wszystkim powiedz, na pewno coś wymyśli. Okej, ale ja chciałem ten. Chciałem iść pieniądze zdobyć na tym kręgu nocnym. <laughs> Dobra, tam sobie porozmawiałem z tym Mikiem, z tym Silverem i się dowiedziałem, że amulet, kurczę, oddali jakiemuś gangsterowi, a tu mamy pana, który ma zakuty łeb, otrzymuje niższe obrażenia, ale nie jest jakiś bardzo potężny, powinienem dać sobie z nim radę, teoretycznie. Dobra, teraz jak mam te pominięcie ataku, to jest, kurczę, wszystkie walki są turbo łatwe. <laughs> Nie oszukujmy się, przecież ja tu się nawet nie staram jakoś bardzo. A my chcemy... O, to też jest spoko. Tutaj ten wytrzymałość, tutaj ten. Dobra, ja chcę to zdobyć, to będzie spoko. I później drogę tygrysa odblokujemy na spokojnie. Przy okazji odblokował nam się deptak i mamy pana, który przy okazji też szukam kwiatów. Mamy pana Dona. Postanowiłem też przyjść tutaj, zrobić tego questa z walizki i pokonać świniaka. Nie pamiętam, jakie miał statystyki, ale wydaje mi się, że powinienem z tymi moimi sobie dać teoretycznie z nim radę. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie zresztą. No on wytrzymały jest, ale jego siła i celność nie są jakoś bardzo mocne, nie? Jedynie problematyczne jest trafienie wyczerpujące, które zabiera mi staminę i to bardzo mocno. Do tego stopnia, że padnę, jak mnie uderzy. Ale tutaj na razie wygrywamy, więc jest dobrze, myślę. Ej, 16 HP mu zostało, no to chłop jest rozwalony na S. Ja cię kręcę tak blisko, żeby mi się nie udało. Wbiłem ósemkę, więc idziemy sobie walczyć w obie strony. O, tu Salvador Punches. Uuu, on też ma celność, ale ma większy damage, więc powinien więcej robić mu. Oj, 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 oj. On na kopnięcia leci, to tak mocno. Ale powinien wygrać teoretycznie, zaraz zobaczymy. <laughs> O, za ciekawie to tu się nie zapowiada. O, ale jestem obsrany. Ale dam radę raczej. Zostanie mu...
Chyba że padnę pierwszy. 5 HP znowu! Wczoraj 3 HP, dzisiaj 5. No nie wierzę. Ta gra mnie po prostu nienawidzi. Nie ma opcji, żebym na pół HP z nim wygrał. Kurczę, ale muszę. Albo to, albo... No, aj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 . Musiałbym popracować chwilę. Ogarnąć kasę, żeby zjeść coś. Kosmos. A tu mam 0. Nie wiem, może zdążę jeszcze w tym dniu zawalczyć. Okej, udało mi się, ale to jest... Dobra, to jest totalnie chłop, który mnie teraz zmiata z planszy. Nie ma opcji, żebym z nim wygrał. Okej, jednak jest opcja, żebym z nim wygrał. O dziwo chłop się rozłożył. To tak o, po prostu. Nic totalnie nie zrobił mi. Ja bym chciał się położyć spać. Ja muszę chyba w ogóle się zapisać. Tak, zapiszmy się. Czwarte miejsce w ogóle zająłem. O, chciałem się położyć, muszę się wyspać, bo jest jedna akcja, którą chciałbym przetestować, no ale jakoś tak nie za bardzo mi chyba to wyjdzie. Chciałem tylko pójść spać, a walczę z chłopem, który ma statystyki 10 tysięcy razy lepsze niż moje 8, 8, 2. Na pewno se dam radę, już to widzę. Ale może, no, że jest jakaś mała szansa, że jakimś cudem skończy mu się energia i padnie, jak długi. Okej, przeceniam siebie, jak widać. Chłopa rozgniotłem. Trochę XD z tego wszystkiego. Idę mu zanieść laser, bo ten chciał laser w zasadzie, więc mu... <gasps> A ja nie mogę mu tak oddać lasera. Kurczę. No to wracam do domu. <laughs> Ha, idę się położyć w końcu spać. Może mi pozwolą, chociaż raz. Nie pozwolą, no nie mogę, no nie da się. Mam całkowicie wywalone, mają mojego kota i chcą go zabić. Ale ja oczywiście muszę się wyspać, ja muszę coś zjeść, ja muszę odpocząć, ja muszę zrobić inne rzeczy. Ja nie mam na głowie tylko jakiegoś kota. No dobra, idziemy ratować tego kota, bo co mam innego zrobić niby? Walki z tymi przeciwnikami są coraz ciekawsze. 11, 3, 7. Nie no, teraz to na pewno mam szansę, no, aż kurczę. No, nie wiem co powiedzieć. Albo ja jestem turbo kozakiem w tą grę, albo okazuje się, że ich statystyki są gówno warte. Rozwalam wszystkich jak chcę. Chłop mnie nawet nie uderzył praktycznie. 15 HP mi zabrał. Co to niby było? Uratowałem cię, puszku. O nie. O nie! Wiatr go zepchnął. Jasna dupa. Kot mi spadł. Nie puszczaj do kota. Nice. Można. Poszedłem sobie pozbierać wszystkie kwiaty i przy okazji jeszcze poszedłem zawalczyć tego chłopa. Nie wiem, co to nam da, ale to są jakieś totalne lamusy, więc myślę, że mógłbym ich po prostu pokonać. Oddać kwiaty tej siostrze Roya, nie kobicie. <laughs> Nie kobicie, to jest siostra Roya. Oddamy jej kwiaty i zobaczymy, co się później stanie. Ja cię kręcę, zaatakował mnie krokodyl, który jest totalnym lamusem. Ja myślałem, że one są silniejsze. Ja wiedziałem, ja znałem ich.
Ale myślałem, że są silniejsze, a ten jest totalnym lamusem. Znaczy ma fajne ataki, ale statystyki ma słabe. Przez chwilę myślałem, że nie dobiję statystyk 9, nie? Zręczności do 9, ale udało mi się, o dziwo. I walczymy sobie z chłopem, który no powinien zostać rozwalony. On tu nic nie ma takiego i będzie ciągle padać na glebę. No on nie ma staminy, chłop. Nawet jak zmieni wszystkie swoje umiejętności, to i tak chłop nie ma staminy. Wygraliśmy na spokojnie. Tylko pytanie, ile mi zeżre życia? Czy ja dam radę na tej kolejnej walce? Moje życie wydawało się ok, więc stwierdziłem, że pójdziemy sobie na kolejną walkę. I tutaj chyba najlepszym opcją będzie wysokie po prostu uderzenie. Bo nie wiem, czy coś jeszcze jest. No dobra, kopnięcie, a one ma wysoki cios pięścią. Teoretycznie ma lepsze przeliczniki, chociaż ma chyba mniejszą celność o 10. Więc tutaj może nam się nie udać. Mam nadzieję, że się uda. W ogóle czemu tego nie zmieniłem? O to mi jest pytanie. Wysoka szansa na unik, uderzenie. Właśnie, czemu ja tego nie mam? Chłop ma strasznie duży damage, ale nie ma staminy jakoś bardzo. I jego uderzenia bolą, on mnie bije po 20. Wygrałem jakimś cudem. To nie było totalnie umiejętności, to był fart. Ja bym to nazwał fartem. I ja teraz pojechałbym sobie do domu, znaczy najpierw do sklepu, kupił żarcie jak najwięcej mogę. Pojechał do domu, podtrenował może trochę siły. Przy okazji odpoczął może? O, coś się pokazało, bo chciałbym tego krokodyla drugiego pokonać. Może nie zabić, ale pokonać. Tutaj już może być dosyć ciężko, bo chłop jest wytrzymały, ma dosyć fajną zręczność, fajną siłę. Jestem ciekawy, czy wystarczy mi staminy i czy on się nie wysypie z tej staminy, to jest najważniejsze, bo tak to mam wygraną w kieszeni. Chłop jest totalną kontrą na mnie, muszę mieć więcej siły, więcej wytrzymałości na niego. Nie ma opcji, żebym dał radę na razie. Chłop jest kontrą, on mi niweluje moją zręczność. Straszne to jest. No ale cóż, no tak bywa, nie z każdym jestem w stanie sobie wygrać. No i myślę, że na tym będziemy sobie kończyć nasz odcineczek. Wy możecie komentować, subskrybować, przy okazji zostawić jakąś łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć wam!